Spodziewam się zaangażowania wszystkich tutaj zgromadzonych, szybkich obrad, sprawnego przebiegu i mam nadzieję, że nie będzie żadnych uwag do działalności poprzedniej kadencji i że wszyscy uświadamiają sobie, jak ważne są przed nami wyzwania. Mam tutaj na myśli w przyszłym roku spis narodowy.
Czyli to jest taki ten punkt, który najbardziej by pani wyeksponowała tutaj?
Tak, tak. To jest tak naprawdę najważniejsze zadanie, ponieważ wyniki tego spisu zaważą nie tylko na istnieniu poszczególnych rad mniejszości przy gminach, ale również na polskich szkołach i na całej strukturze tego. I no, należy sobie też uświadomić znaczenie i pozycję, jeśli mówimy o mniejszości, która ma prawie 40 tysięcy, a o mniejszości, która będzie miała, mam nadzieję, że nie, mniejszą ilość.